Chiron, to miejsce w horoskopie, gdzie jest położony Chiron, jest jednym z najważniejszych rzeczy, kiedy ja osobiście pracuję z cieniem, pracuję z trudnymi rzeczami, z blokadami wszelkiego rodzaju i Chiron jest jednym z tych elementów w horoskopie, który pokazuje nam, z czym należy pracować, jaka jest trauma, co należy uleczyć w swoim życiu, żeby właśnie to życie było lepsze. I tutaj oczywiście znów wplotę mój osobisty wątek, jako że mój Chiron jest położony w znaku byka. <laughs> I wierzcie mi, że bardzo dużo cierpienia przez całe moje życie przynosiło mi moje ciało. <laughs> A byk jest bardzo związany z poczuciem własnej wartości, również z ciałem, z zarabianiem pieniędzy, z poczuciem i zrozumieniem tego, gdzie